Siema, dzisiaj yy, w kolejnym odcinku na moim kanale. Na początku odcinka zostawcie suba, dajcie łapkę w górę i dzwona. Dobra, to zaczynamy. No, to dzisiaj taki normalny dzień, nie mamy co robić, tutaj króliki sobie odpoczywają. Nie, to był żart. Widzimy się za pięć sekund. Tadam! Tadam! Tu mam, to są moje dwa nowe nabytki. Jest to, są to dwie samiczki mieszańca. Jedna to jest taka szaro-biała, a druga jest taka czarno-biała. Kupiłem je od mojego kolegi. No, bo postanowiłem, że chcę też trochę mieszańców mieć. A czy to będą na razie dwie samiczki, a samcy, a zakacać będzie mój kolega, zakoci mi je za, no jak już dorosną, bo na razie mają dwa miesiące i ta, ta jest trochę większa, jak widać, to jest trochę mniejsza, to jest większa. No, tak, postanowiłem, że sobie też kupię kilka mieszańców. Dałem im trawę. Tu mają w kafelku jeść, wodę mają i sianko w tym takim karmniku, paśniku. No. I nie wiem, co tu jeszcze. No, pokazałem wam nowe nabytki. Są one bardzo ładne. To są, jak mówiłem, dwie samiczki. Coś ostre zgubię. Tu jest druga. O. Są dwie samiczki tego samego wieku. I później jak będą za, będę ich zakacał. Tu jest Blue, u niego się nic nie zmieniło. Strasznie był zaciekawiony, jak przyniosłem te dwie samiczki. Ale to jest trochę śmieszna sytuacja z nimi, bo najpierw kupiłem jedno i po piętnastu minutach postanowiłem, że kupię jeszcze, jeszcze jedno. I zadzwoniłem do kolegi i poszłem, kupiłem jeszcze jedno. U bobasów się nic nie zmieniło, wszystkie sobie odpoczywają na razie. Już niedługo je będę wystawiał. Nie wiem, w następnym odcinku dam wam najprawdopodobniej link do właśnie, tutaj pogłaskamy o coś ten. Dam wam link prawdopodobnie do Elixa, choć nie wiadomo, może za jeden albo za dwa odcinki. I co? Tutaj klatka jest dalej w, w budowie. Jeszcze muszę tutaj, siatka jest już tam zakupiona, tylko muszę takie drzwiczki zrobić. I dobra, w dzisiejszym odcinku to na tyle. Jak mówiłem na początku, subskrybujcie, łapkujcie i dawajcie dzwony. I dobra, do zobaczenia, cześć!